piątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Niedokończony dom w Cedzynie pod Kielcami. Garaż z kanałem wzdłuż pomieszczenia, kilku milicjantów, lekarz i chłopak, który tego dnia musiał zaprowadzić ich dokładnie tam, gdzie przez wiele miesięcy próbował nie zaglądać. Beton pękał kawałek po kawałku. Najpierw była tylko naga ściana kanału, potem wąskie pęknięcie, ciemniejsza plama, fragment foliowej torby. Wreszcie ktoś, kto stał najbliżej, cofnął się gwałtownie. Zapach uderzył wszystkich naraz. Lekarz wezwany na miejsce kazał ostrożnie rozkuwać dalej. Z bocznej ściany kanału zaczęły się wysuwać reklamówki, białe z niemieckimi napisami na bokach, ciasno upchane jedna obok drugiej. Było ich dwanaście. Kiedy rozcięto pierwszą, nikt nie miał wątpliwości, w środku był nagi tors. W następnych kolejne części ciała. Śledczy pisali później, że nawet najbardziej doświadczeni milicjanci nie wytrzymali tego widoku. W niedokończonym domu, który miał być spełnieniem marzeń o lepszym życiu, znaleziono to, co zostało z czterdziestoczteroletniego mieszkańca Kielc, Edwarda G. Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na kanale Kryminalny. Ja nazywam się Łukasz Tusiński i zabiorę was dziś do świata true crime i wydarzeń, jakie miały miejsce w naszym kraju. W tym odcinku opowiem wam, jak doszło do tego, że ciało mężczyzny znalazło się w kanale garażowym. Zanim jednak zaczniemy, zasubskrybuj mój kanał oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie robisz, i oceń film łapką w górę. W ten sposób pomagasz mi się rozwijać. Z góry dziękuję. Dzisiejsza historia zaczyna się dużo wcześniej niż tamtego wrześniowego dnia. Zaczyna się jeszcze w latach sześćdziesiątych na wsi pod Kielcami, Posłowicami, gdzie dorastała przyszła żona Edwarda, Halina G. W domu, w którym dorastała, nie było ani stabilności, ani poczucia bezpieczeństwa. Jej ojciec pił, stosował przemoc wobec żony, ale i wobec dzieci. To nie były pojedyncze uderzenia, a codzienność. W końcu, gdy Halina była jeszcze nastolatką, ojciec odebrał sobie życie. Od tego momentu wszystko spadło na matkę, a nauka przestała być ważna. Dlatego Halina nie skończyła nawet podstawówki, bo bardziej była potrzebna w gospodarstwie.
W takim środowisku łatwo uwierzyć, że każdy, kto obieca normalne życie, jest szansą na ucieczkę. Gdy piętnastoletnia Halina poznała starszego od siebie Edwarda G., zdecydowała, że to właśnie on będzie jej przepustką do innego, lepszego świata. Zakochała się, uciekła z domu, zamieszkała z nim. Do ślubu potrzebna była jednak zgoda sądu, bo była niepełnoletnia, ale w końcu taką zgodę dostała i została panią G. Początkowo mieszkali u jej teściów, potem kursowali między rodzinnymi domami, aż w końcu zdecydowali się przenieść do Kielc. Na świat przyszedł ich syn, później córka. Kielce tamtych czasów to było miasto bloków, klatek, osiedlowych sklepów. Halina i Edward dostali dwupokojowe mieszkanie na trzecim piętrze. Dla niej to był awans, w końcu miała łazienkę, bieżącą wodę, cztery ściany, tylko dla siebie. Edward szybko znalazł pracę jako murarz-tynkarz. Według późniejszych relacji z jego pracy był oceniany dobrze jako sumienny, ambitny, gotowy zostać po godzinach, żeby zarobić więcej. Równolegle bardzo poważnie podchodził do pieniędzy w domu. To on decydował, na co wydaje się każdą złotówkę. Uważał, że żona ma siedzieć w domu, gotować, sprzątać, wychowywać dzieci. W latach osiemdziesiątych wyjazd na zachód był dla Polaków, dla wielu Polaków sposobem na poprawę sytuacji życiowej. Tak było też w tym małżeństwie. Edward zaczął jeździć na kontrakty budowlane do Republiki Federalnej Niemiec. Przez około pięć lat spędzał więcej czasu tam niż w kraju. Wracał kilka razy w roku, przywoził pieniądze, prezenty, reklamówki z zachodnimi napisami. W domu był wtedy gościem. Halina odbierała to tak, że pieniądze są, ale męża w tym małżeństwie coraz mniej. Kłótnie zdarzały się coraz częściej, a według późniejszych opisów zdarzało się, że Edward podniósł na nią rękę. Jednocześnie zaczęła się ich wielka inwestycja, budowa domu w Cedzynie, miejscowości położonej kilka kilometrów od Kielc. Niewykończony dom z garażem i kanałem samochodowym miał być symbolem awansu społecznego. Z perspektywy Edwarda budowa miała być dowodem na to, że ciężka praca na zachodzie się opłaciła. Z perspektywy Haliny to było miejsce, do którego mąż będzie chciał wrócić już na stałe, ale to oznacza, że będzie znów kontrolować każdy jej krok.
Wbrew woli Edwarda Halina w końcu poszła do pracy. Zatrudniła się jako pomoc kuchenna. Dla niej była to namiastka samodzielności, kontakt z innymi ludźmi, oddech od mieszkania, w którym wszystko należało do męża. Dla Edwarda był to jednak powód do wstydu. Uważał, że taka praca go kompromituje, że porządna żona nie powinna pracować fizycznie poza domem. Upokarzał ją z tego powodu, ale małżeństwo trwało dalej. Według relacji Edward był człowiekiem chłodnym, brutalnym, pozbawionym zdrowych relacji z żoną i z dziećmi. Zdarzało się, że stosował wobec Haliny przemoc fizyczną. Kłótnie dotyczyły pieniędzy, jej pracy, obowiązków w domu, które według niego nie były rzetelnie wykonywane. Z jednej strony przywoził pieniądze i budował dom, z drugiej natomiast jego charakter i sposób traktowania bliskich tworzył w mieszkaniu atmosferę strachu i napięcia. W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w życiu Haliny pojawił się ktoś nowy. Taksówkarz Stanisław K. Poznali się przypadkiem. On miał swoją rodzinę, ona miała męża na kontraktach, ale nie przeszkadzało im to w nawiązaniu bliskiej relacji. Szybko zostali kochankami. Dla Haliny był to pierwszy raz od lat, kiedy poczuła, że ktoś się nią interesuje inaczej niż jak żoną w domu. Ta relacja bardzo szybko przybrała intensywny charakter. Para myślała nawet o wspólnej przyszłości, choć formalnie wciąż byli w związkach. Uznali, że z rozwodem lepiej poczekać, aż ich dzieci będą pełnoletnie. Tymczasem Edward G. kontynuował wyjazdy do R F N, przywoził pieniądze, doglądał budowy domu i w jego oczach wciąż trzymał wszystko pod kontrolą. Aż przyszedł dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, kiedy wrócił do Polski z decyzją, która dla Haliny okazała się kluczowa. Powiedział, że zostaje na stałe, żeby nadzorować budowę domu. Opisał to jako logiczny krok i koniec życia w rozjazdach, rodzina w jednym miejscu, dom pod Kielcami, który wreszcie nabierze kształtów. Jednak z perspektywy żony ta decyzja oznaczała utratę ostatniej przestrzeni wolności, bo mąż, który dotąd znikał na całe miesiące, miał znów zamieszkać z nimi na co dzień, a to było dla niej z oczywistych względów zbyt niewygodne. Święta Bożego Narodzenia spędzili jeszcze pozornie spokojnie, ale zaraz po nich wróciły awantury. Edward zarzucał żonie zdradę, niegospodarność, wytykał jej pracę, wydatki, relacje z synem. Atmosfera w mieszkaniu na kieleckim osiedlu stała się coraz bardziej napięta. W tle był jeszcze bardzo poważny wątek. Chodziło o relację Haliny z osiemnastoletnim synem Mirkiem.
Chłopak widział, jak ojciec traktuje matkę. Jednocześnie wciąż go szanował za pracowitość i to, że utrzymywał rodzinę. Był rozdarty między lojalnością wobec ojca a współczuciem dla matki. Halina zaczęła budować z nim szczególną więź. Pozwalała mu na rzeczy, na które ojciec nigdy by mu nie pozwolił. Na picie alkoholu przy niej, na palenie papierosów. Wspierała jego związek z córką milicjantki, dawała mu pieniądze. Później biegli ocenią to jako świadome zabieganie o jego lojalność. Ten układ, czyli przemocowy mąż, uzależniona od niego żona, syn wciągnięty w sojusz z matką i kochanek, który daje nadzieję na nowe życie, stworzyło przestrzeń, w której brakowało miejsca dla wszystkich. Więc ktoś musiał zniknąć. dwudziestego siódmego grudnia Halina G. przyszła do pokoju syna i powiedziała mu, że nie daje już rady, że musi się to skończyć. Mirek miał lada dzień skończyć osiemnaście lat. Ojca szanował, doceniał, choć czuł dyscyplinę i twardą rękę. Nie chciał uczestniczyć w niczym, co mogłoby zaszkodzić ojcu. Uznał, że matka mówi tak z nerwów, że to wyrzuty sumienia, że gada tak z rozpaczy, a nie jest to realny plan. Jednak następnego dnia scena się powtórzyła. Halina znów przyszła do syna z płaczem, znów mówiła, że dalej tak nie może żyć, że to musi się skończyć. Mirek namawiał ją na inne rozwiązanie, jak choćby chwilowe rozstanie, rozwód, a nawet wyprowadzka. Ona odpowiedziała, że to nie załatwi sprawy. Jej słowa brzmiały tak, jakby decyzja już zapadła. trzydziestego grudnia od rana dochodziło w domu do kłótni. Temat był wciąż ten sam, pieniądze i rzekoma zdrada, która w gruncie rzeczy nie była taka rzekoma. Edward rzucał oskarżenia, Halina odpowiadała, a napięcie narastało. Wieczorem kobieta znów poszła do syna i powiedziała, że to musi się skończyć definitywnie, bo ona już nie wytrzymuje. Mirek ponownie próbował ją odwieść od drastycznego kroku, znów usłyszał, że nie ma innej drogi. I właśnie tego dnia Halina w swojej głowie podjęła decyzję o zabójstwie męża. Wieczorem, gdy dochodziła godzina dwudziesta trzecia, w mieszkaniu było pozornie spokojnie. Mirek i jego młodsza siostra spali, Edward zasnął na wersalce w dużym pokoju. Halina weszła jeszcze raz do pokoju syna. Zobaczyła, że ten nie śpi, czytał książkę. Według zapisów z procesu zapytała wtedy, czy jej pomoże. Chłopak odmówił udziału w samym zabójstwie, zgodził się jednak, że pomoże jej później. Wypili razem alkohol, żeby, jak opiszą to później, dodać sobie odwagi.
To, co działo się później, znamy już z wyjaśnień Haliny G. i zeznań jej syna. Po wypiciu alkoholu Halina wzięła przygotowaną wcześniej siekierę i poszła do dużego pokoju, w którym na wersalce spał Edward G. Zaatakowała go, gdy był nieświadomy. Miał według relacji wydać z siebie tylko jeden dźwięk. Ciosy były zadane w głowę z dużą siłą. Prokurator w akcie oskarżenia pisał o złamaniu kości czaszki i stłuczeniu mózgu, które spowodowały natychmiastową śmierć. Kiedy Halina wróciła do pokoju syna, była zakrwawiona. Znów sięgnęli po alkohol. Potem poprosiła Mirka, żeby przeniósł ciało ojca do łazienki. Blady w szoku wykonał jej polecenie, zostawił ciało w wannie i natychmiast wyszedł. Dalej wszystko działo się za drzwiami łazienki. Według wyjaśnień Haliny założyła mężowi na głowę reklamówkę, ciało owinęła prześcieradłem. Wzięła dwa noże i zamknęła się w łazience. Syn stał z boku, nie widział, co robi, ale co jakiś czas widział ją wychodzącą z zakrwawioną torbą. Cięła go przez dwanaście godzin, w sumie wyszło dwanaście pełnych reklamówek. Te same reklamówki mąż wcześniej przywiózł z R F N. Kiedy skończyła, wykorzystała wszystko, co miała pod ręką, żeby ukryć ich zawartość. Z balkonu wzięła duży gar na przetwory, sięgnęła po neseser Edwarda i szkolny plecak Mirka. Część reklamówek włożyła do garnka, który później wylądował na balkonie. Pozostałe części wsadziła do nesera i plecaka, które zostały w łazience. Miejsce zbrodni dokładnie wysprzątała, wymyła krew z płytek i ścian. Resztę dnia spędzili względnie normalnie. Wieczorem był Sylwester, Halina już po zabójstwie i rozczłonkowaniu ciała spędziła go z dziećmi, dziewczyną syna i swoim kochankiem Stanisławem K. To właśnie tej nocy wtajemniczyła go w to, co się stało, a on obiecał jej pomóc. Zaproponował, że przewiozą reklamówki na budowę domu, wykopią dół w miejscu planowanego kanału w garażu, tam je schowają i wszystko zabetonują. Pakunków nie przenieśli od razu. Zgodnie z relacją dopiero piątego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku zaczęli wynosić reklamówki z mieszkania. Wszystko obserwowała córka Haliny. Finalnie reklamówki trafiły do domu, gdzie miały poczekać na cement, który trzeba było jeszcze dowieźć. Kiedy udało się zrealizować plan, w kanale garażowym w domu pod Kielcami znalazło się dwanaście reklamówek z częściami ciała Edwarda G. Beton zakrył wszystko. Po wszystkim rozpalili ognisko i spalili przedmioty, które mogłyby ich obciążyć. Była to poduszka z wersalki, na której leżał Edward, ubrania Haliny i inne materiałowe ślady.
Później wrócili do swoich normalności. Halina wróciła do mieszkania, po kilku miesiącach zrobiła remont, przykryła tapetą plamy na ścianie, które pozostały po zbrodni. Wtedy mogło się wydawać, że wszystko zostało załatwione i schowane na tyle głęboko, że nikt się nie dowie, ale coś ich zgubiło. Formalnie Edward G. po prostu zniknął. Przestał bywać w pracy, nie było go w mieszkaniu, nie kontaktował się z dalszą rodziną. W połowie kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku siostra Edwarda zdecydowała, że nie może dłużej czekać. Zgłosiła jego zaginięcie na milicji. W zawiadomieniu napisała między innymi, że po powrocie z R F N brat nie zdał służbowego paszportu do eksbudu, że w jego domu się nie układało, że żona ma kochanka. Według niej to nie było zwykłe wyszedł i nie wrócił. To było zaginięcie człowieka, który miał konkretne plany, który miał dokończyć dom, przestać wyjeżdżać, zostać na stałe w Kielcach. Milicjanci przesłuchali Halinę G., prawie pełnoletniego Mirka i dziewięcioletnią córkę. Halina przedstawiła pierwszą wersję wydarzeń. Na początku stycznia mąż miał zabrać wszystkie pieniądze i wyjechać za granicę do kobiety, która miała czekać na niego z dziećmi. Mówiła, że Edward dzwonił z zagranicy i powiedział, że nie zamierza wracać. Śledczy w tamtym czasie nie mieli wystarczających dowodów, by tę wersję od razu obalić. Śledztwo zaczęło się rozmywać, choć formalnie trwało. Jednak rodzina Edwarda nie wierzyła w tę historię. Brat zaginionego opowiadał, że Edward przed zniknięciem mówił wręcz odwrotnie, że chce zostać w Kielcach na stałe, że zależy mu na dokończeniu domu, że nie wspominał o żadnej kobiecie ani dzieciach za granicą. Był człowiekiem skupionym na pracy i gromadzeniu pieniędzy, a nie na nagłej ucieczce. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku doszło do sceny, która miała na chwilę uspokoić podejrzenia. Córka Haliny i Edwarda miała komunię. Rodzina zebrała się przy stole, świętowała. W pewnym momencie zadzwonił telefon. Odebrał go Mirek i powiedział, że to do mamy. Halina rozmawiała tak, żeby wszyscy dokładnie słyszeli każde słowo. Mówiła do rozmówcy, że powinien tu być, że córce jest przykro, że go nie ma. Po odłożeniu słuchawki powiedziała, że dzwonił Edward i przekazał pozdrowienia. Część rodziny odetchnęła wtedy z ulgą, ale byli też tacy, którzy nie ufali jej słowom. Śledztwo formalnie trwało, a milicjanci nie potrafili dotrzeć do Edwarda. Nie było go w oficjalnych rejestrach wyjazdów, nie przekroczył granicy, ale brakowało twardych dowodów na coś więcej niż konflikt małżeński i wyjazd w siną dal. I wtedy wydarzyło się coś irracjonalnego. W pewnym momencie Halina sama zgłosiła się na milicję z nową teorią.
Stwierdziła, że jej zdaniem mąż mógł być powiązany z wywiadem jednego z zachodnich państw. Uzasadniła to tym, że odbierał dużo telefonów, był wrogo nastawiony do ustroju, miał być niezadowolony z tego, że ich syn spotyka się z córką milicjantki. To były słowa, które w tamtych czasach mogły budzić zainteresowanie służb, ale nie stały za nimi żadne konkretne dowody. Równolegle Halina zaczęła zupełnie inaczej funkcjonować na co dzień. Wydawała pieniądze, które zostały po Edwardzie, zaczęła remont mieszkania, wymieniła meble. Często bywała w miejscach publicznych, bawiła się, tańczyła, pojawiała się na weselach. Nawet związek ze Stanisławem K. przestała ukrywać. Zabrała go nawet na wesele, na którym była świadkową. Głośno komentowała zachowanie zaginionego męża, opowiadała, że zostawił ją dla innej. Z jednej strony budowała obraz porzuconej żony, z drugiej żyła tak, jakby rzeczywiście była już wolna. Dla części otoczenia wyglądało to bardzo podejrzanie, dla rodziny Edwarda coraz bardziej jednoznacznie. W pewnym momencie podejrzenia przestały być tylko rozmową przy rodzinnym stole. Jeden z kuzynów Edwarda zwrócił uwagę na coś bardzo konkretnego. Odwiedził budowę domu w Cedzynie. Pamiętał, że wcześniej widział Halinę i jej syna przy kanale samochodowym w garażu. Zalewali coś betonem w środku zimy, tłumacząc, że trzeba naprawić kanał. Już wtedy wydało mu się to dziwne, bo Halina wcześniej nie angażowała się w prace budowlane, a nagle pomagała przy zalewaniu kanału. Teraz, gdy dom znów odwiedził, zobaczył, że kanał jest pobielony wapnem, chociaż Edward mówił zawsze, że tam chce położyć glazurę. W połączeniu z tym, że mężczyzna zniknął, że żona ma kochanka, wydaje pieniądze i zachowuje się coraz bardziej beztrosko, te szczegóły zaczęły układać się w całość. Kuzyn postanowił więc pójść na milicję. Śledczy wrócili do sprawy z nową energią. Sprawdzili raz jeszcze, czy Edward kiedykolwiek przekroczył granicę i szybko okazało się, że nie przekroczył. Zrobili kolejne przesłuchania, aż wreszcie postanowili sprawdzić garaż w Cedzynie. piątego września w niedokończonym domu pod Kielcami śledczy rozkuli beton w kanale samochodowym i znaleźli dwanaście reklamówek z niemieckimi napisami. Wezwany na miejsce lekarz stwierdził, że w torbie znajdują się fragmenty ludzkiego ciała. Zanim jednak do tego doszło, milicja zdecydowała się na kolejny krok. Zatrzymała Halinę G., jej syna i partnera Haliny Stanisława K. Według relacji najbardziej załamał się właśnie osiemnastoletni syn. Nie był w stanie dłużej udawać, że nie wie, co się stało z ojcem. Opowiedział śledczym o zabójstwie siekierą w mieszkaniu w Kielcach, o łazience, w której matka przez całą noc cięła ciało, o dwunastu reklamówkach, o przenoszeniu ich do Cedzyny, o betonie i ognisku, w którym spalono ślady.
Jego zeznania zaprowadziły milicjantów dokładnie tam, gdzie zaczęliśmy dzisiejszy odcinek. Do kanału w garażu, w którym znaleziono rozkawałkowane szczątki Edwarda G. Odkrycie ciała uruchomiło lawinę. Przez ponad rok Słowo Ludu publikowało cykl reportaży Danuty Kumor-Miernowskiej pod tytułem Pani zabiła pana. Historie z sali sądowej i z samej zbrodni przyciągały czytelników tak bardzo, że do kiosków ustawiały się kolejki. W latach osiemdziesiątych ta sprawa była jednym z najgłośniejszych świętokrzyskich procesów. Ale zanim zapadł wyrok, sąd musiał usłyszeć jeszcze raz tę historię od jej bohaterów. Śledztwo w sprawie o zabójstwo Edwarda G. trwało ponad rok. Akt oskarżenia trafił do sądu w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Na ławie oskarżonych zasiedli Halina G., jej syn Mirosław G. oraz kochanek Stanisław K. Prokurator oskarżył Halinę i syna o współudział w zabójstwie, a Stanisława o pomoc w pozbyciu się części ciała Edwarda oraz utrudnianie postępowania, w tym ukrywanie wiedzy o zbrodni. Na sali sądowej Halina początkowo odmówiła składania wyjaśnień. Później opowiedziała o swoim małżeństwie, o tym, że była przez męża brutalnie bita, że nie chciał dać jej zgody na rozwód, że czuła się bez wyjścia. Podkreślała wielokrotnie przemoc, kontrolę i strach. Jej syn, składając wyjaśnienia, mówił o atakach szału ojca, o groźbach, że wszystkich pozabija. Opisał przebieg zbrodni, której, jak mówił, żałował. Halina płakała, słuchając tych słów. Stanisław K. nie przyznał się do winy. Poprosił jedynie o odczytanie swoich wcześniejszych wyjaśnień ze śledztwa, po czym stwierdził, że nie ma nic więcej do dodania. W trakcie procesu przedstawiono także opinie biegłych psychiatrów. W przypadku Haliny biegli stwierdzili, że jest osobą niedojrzałą, infantylną, histeryczną, ale w chwili popełnienia czynu była poczytalna. Jej syn, według opinii, miał ograniczoną, ale nie w stopniu znacznym, zdolność kierowania swoim postępowaniem. Wynikało to z jego wieku i silnej relacji z matką. U Stanisława obserwowano reakcje nerwicowe w sytuacjach stresowych, niepokój, zaburzenia snu, bóle głowy, ale bez wpływu na poczytalność. Jednocześnie w dokumentach pojawiła się ocena samego Edwarda. Biegli świadkowie opisali go jako tyrana, złego człowieka, człowieka bez zdrowych relacji z rodziną. To ważne dla zrozumienia tła, ale sąd podkreślił, że nawet jeżeli ofiara była sprawcą przemocy domowej, w prawie pozostaje wciąż ofiarą zabójstwa.
dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku zapadł wyrok. Sąd skazał Halinę G. na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności i dziesięć lat pozbawienia praw publicznych. Mirosław G. za pomoc w zabójstwie i ukrywaniu ciała otrzymał dziesięć lat więzienia i pięć lat pozbawienia praw publicznych. Stanisław K. dostał pięć lat pozbawienia wolności za pomoc w pozbyciu się zwłok i utrudnianie postępowania. Wyrok był łagodniejszy niż wnioskował prokurator. W jego wniosku pojawiło się między innymi żądanie pozbawienia Haliny praw rodzicielskich na dziesięć lat. W uzasadnieniu wyroku sąd wskazał, że kluczowe były zeznania samych oskarżonych, zwłaszcza Mirosława. Na końcu odniósł się też do medialnego aspektu sprawy dotyczącej cyklu Pani zabiła pana w Słowie Ludu. Sędzia skrytykował sposób, w jaki gazeta ujawniła szczegóły z życia oskarżonych i przebieg zbrodni, podając ten reportaż miażdżącej ocenie. Halina G. nie odsiedziała pełnego wyroku dwudziestu pięciu lat. Wyszła na wolność po dwudziestu jeden latach, dokładnie dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące siódmego roku, na mocy decyzji Sądu Okręgowego w Słupsku o warunkowym przedterminowym zwolnieniu. Otrzymała dozór kuratora, który zakończył się w dwa tysiące jedenastym roku. W chwili procesu miała trzydzieści pięć lat. Na koniec chciałbym, żeby ten odcinek nie był tylko rekonstrukcją jednej zbrodni sprzed lat, ale też pretekstem do rozmowy o tym, co możemy zrobić dzisiaj, gdy widzimy podobne mechanizmy. Po pierwsze, przemoc domowa. Historia Haliny G. to historia osoby, która całe życie spędziła w środowisku przemocy. Najpierw w domu ojca, który bił i pił, potem w małżeństwie z mężczyzną, który według relacji świadków i biegłych stosował wobec niej przemoc i kontrolę. To nie usprawiedliwia oczywiście zabójstwa, ale pokazuje, jak długotrwałe doświadczenie bezsilności potrafi doprowadzić do skrajnej decyzji. Dzisiaj są narzędzia, których nie było w latach osiemdziesiątych: telefony zaufania, niebieska linia, ośrodki interwencji kryzysowej, procedury niebieskiej karty. Jeżeli ktoś z Was doświadcza przemocy albo zna kogoś, kto jej doświadcza, dużo wcześniej można szukać pomocy, zanim dojdzie do takiej tragedii. Po drugie, współsprawstwo. W tej sprawie ani Mirek G., ani Stanisław K. nie zadali ciosu siekierą, ale pomagali w ukryciu ciała, w przewiezieniu reklamówek, w zabetonowaniu kanału, w spaleniu śladów. Milczeli, gdy wiedzieli o zbrodni. W polskim prawie to nie jest rodzinna lojalność, tylko przestępstwo. Pomoc w ukrywaniu zwłok, zacieraniu śladów, niepowiadomieniu organów ścigania to działanie, za które można dostać wieloletni wyrok. Ta sprawa pokazała, że sądy traktują to bardzo serio.
Po trzecie, rola otoczenia. W historii Haliny i Edwarda sąsiedzi słyszeli awantury, rodzina widziała, że się nie układa, ktoś zauważył dziwne procesy przy kanale w garażu. Kluczowym okazał się dopiero kuzyn, który przyszedł na milicję i powiedział, że to jest podejrzane. Gdyby ktoś to zrobił wcześniej, gdyby ktoś zareagował, zanim doszło do zabójstwa, tego się nie dowiemy. Ale dziś wiemy, że zgłoszenie przemocy czy podejrzenie popełnienia przestępstwa nie jest donosicielstwem, tylko często jedyną szansą, żeby zatrzymać spiralę, zanim ktoś trafi na stół sekcyjny, a ktoś inny na ławę oskarżonych. Na koniec ważna rzecz. Media. Cykl Pani zabiła pana narobił w latach osiemdziesiątych ogromnego szumu. Ludzie stali w kolejkach, żeby przeczytać szczegóły z życia tej rodziny. Sąd po latach ocenił, że szczegółów było za dużo. Dziś, opowiadając wam tę historię, staram się trzymać faktów, ale jednocześnie pamiętać, że po każdej z tych historii stoją konkretne osoby. Ofiary, sprawcy, dzieci, które nie wybrały sobie tego, w jakim domu się urodziły. Moi kochani, jeżeli ten odcinek wywołał u was jakąś refleksję, to chciałbym, żeby była nią jedna rzecz. Przemoc nigdy nie zaczyna się od siekiery. Zaczyna się od krzyku, kontroli, poniżania. Im wcześniej ktoś zareaguje, sąsiad, rodzina, instytucje, tym mniejsze ryzyko, że ktoś w jakimś garażu znów zostanie zabetonowany i rozczłonkowany. Moi drodzy, dziękuję wam za wysłuchanie tego podcastu. Jeżeli się wam podobał, zostawcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Życzę wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia, a na kolejne podcasty zapraszam w każdy wtorek, czwartek i niedzielę. Oczywiście na kanale Kryminalnym. Do usłyszenia.